Witam w kolejnym filmiku. Ktoś może kojarzy już kadry albo i nie. Jesteśmy w zoo, to jest chyba jedyna wizyta w zoo w trakcie remontu, który na szczęście zakończony. Wybraliśmy się do zoo, już jak widać totalnie bez śniegu, już takie przedwiośnie. Jeżeli chodzi o dzienniczek perfumowy, to ja mam między innymi, już zapamiętałam dobrze nazwę, mój zapach Mahia Asi Marabio z przepięknie plecioną przestrzenną, trochę herbacianą, taką parującą przestrzenią wiosny, kwiatów, lekkich owoców, bardzo świeżych, przestrzennych, bardzo takie i nośne, i urokliwe, i migotliwe, i ta trwałość, i ta nośność. Oprócz tego troszeczkę te dźwięki to szarytka wydaje. Tutaj sobie pływają. Tam jedna pływa, druga. Akurat jest poniedziałek, a my często w środę bywaliśmy, bo mieliśmy środę wolne, teraz mamy z powrotem poniedziałki wolne. A w środę tutaj można było sobie obserwować, jak te foki, szarytki się tutaj ślizgały, bo miały zawsze czyszczony basen, troszeczkę wody i po prostu takie bardziej ślizgi robiły. W każdym razie oraz też trochę Enchanted Forest z Vagabond, chyba tak to się wymawia, z pięknie plecioną porzeczkowością, trochę lasu, trochę kremowości, trochę słodkości, ale nie zasłodzenia czekoladę. Oprócz tego testowałam odebrany flakon Gold Oddity, czy Oddity Gold, chyba, że przekręciłam nazwę, Sara. To jest ten zapach, którego od razu zdecydowałam się na dwa flakony, gdzie było wskazywane podobieństwo do Ganymede, mineralność, też mineralność w nutach. Zdecydowałam się od razu przez stronę internetu za zakup dwóch flakonów. Nawet może trzeba było <laughs> zamówić trzy. Nie do końca byłam pewna, czy stacjonarnie podaj, też nie wiedziałam, czy stacjonarnie one będą. Już nawet nie chodziło o tester, tylko po prostu nawet o zakup, więc stwierdziłam, takie były terminy, że praktycznie następnego dnia ten pakunek miałam. Co prawda ja go nie otworzyłam, dopiero teraz otworzyłam go wczoraj wieczorem, już po remoncie i muszę powiedzieć, wczoraj użyłam, dzisiaj też trochę rano użyłam i jest to świetny zapach. I jest to prawdopodobnie najlepszy zapach Sary. I jest to zapach, z którego się bardzo cieszę i że mam dwa flakony, mogłabym mieć trzy. I cena 80 zł za 100 ml jest po prostu genialna. Opakowanie jako tako, nie lubię tych naklejek, tych cen na Sary, że tak powiem, szpecących flakon, kartonik. Flakon może być, ten złoty korek, ten odcień złota, atomizer słabo działający, ale to są już takie po prostu nieistotne w tym momencie, że o, to akurat szarytka sobie klaszcze i te dźwięki wydaje. Natomiast po prostu ten zapach po prostu jest świetny i faktycznie bardziej skojarzenie z Ganymede niż z Bois Imperial i faktycznie mineralność. Nie jest to generalnie klimat typowo Ganymede, ale podobieństwo jest duże. Przede wszystkim jest bardzo szlachetnie, nie czuć żadnej syntetyczności, taniości. Bardzo dobry parametrowo, bardzo długo wyczuwalny. Zdecydowanie jestem zadowolona. Jest to świetny zakup i nie czuć właśnie tej nuty zasłodzenia, tej landrynkowości, syntetyczności Sary. Jest dobrze, jest naprawdę dobrze, jeżeli chodzi o zapach i to jest takie budzące właśnie skojarzenie z mineralnością Ganymede, ale mam wrażenie, że i w ogóle się nic nie wysładza, wszystko super, tylko Ja bym powiedziała, że monogram jest takie trochę bardziej metaliczne minerały, wodne, wilgociowe minerały, taki trochę wodny, zimny i wodny, mineralny Ganimed. Ale chodzi o to właśnie, że te minerały są takie właśnie zimne i te minerały są takie właśnie wodne, ale ta wodność i mineralność jest bardzo ciekawym dodatkiem do tej mineralności, jak najbardziej jest to świetny wybór. Myślę, że jakbym cofnęła czas, to bym się zdecydowała nawet na 3 flakony. Warto mieć ten zapach, nawet pod kątem parametrów i mineralności, nawet żeby dodawać akcenty czegoś innego. Tworzyć sobie takie połączenie minerały, plus jakiś owoc mineralny, plus jakiś kwiat. Zresztą ja właśnie potworzyłam takie zapachy. Na przykład mineralny z liściem porzeczki, porzeczko mineralny z bardzo szlachetnymi owocami, między innymi naturalnymi ekstraktami z cytrusów oraz na przykład mineralny z połączeniem z kwiatami, to jest ten Quereo de Jasmin, jaśmin herbaciany, minerały, paczula mineralna i różne inne składniki mineralne. Także to są bardzo ciekawe kwestie, połączyć minerały z czymś i właśnie bawić się takim tematem i właśnie różne takie wariacje na temat, jakby takie różne wariacje, różne wersje klimatu Ganimed. I zdecydowanie ten zapach Gold Oddity, w ogóle nie rozumiem tej nazwy, nie rozumiem tej złotej kolorystyki, ja bym dała bardziej srebrną, która by dużo lepiej pasowała do tej właśnie takiej mineralności skałek, nie skałek, zimna. Jakby totalnie mnie ten kolor i nazwa nie pasują, natomiast właśnie to, co bym poprawiła, to nazwę, kolor korka. On jest taki minimalistyczny, jeżeli chodzi o flakon i poprawiłabym nazwę, korek, atomizer. Atomizer słabo działa, jest taki dosyć oporny, ciężki, także to na pewno może być problematyczne. Natomiast tak poza tym to uważam, że <laughs> świetna propozycja. Nie wiem, to jest jakaś seria teraz, która wyszła, w której to oto właśnie serii jest ten Gold Oddity. Chyba że przekręciłam nazwę, czy no jakoś chyba tak. Nie wiem jak te inne. Natomiast tu faktycznie jakaś informacja z grupy perfumowej mnie zaciekawiła, ta mineralność wskazywana i tak dalej, więc sprawdziłam opis nuty, się zdecydowałam. A to mi się raczej nie zdarza. Nigdy mi się nie zdarzyło zamówić z czegoś stare w ciemno. Tak typowo z strony. A tutaj po prostu obawiałam się, że to zniknie i wydaje <laughs> mi się, że to zniknie szybko. Nie wiem, może jak będę stacjonarnie gdzieś trafi trzeci flakon, bo tam chyba się za wysyłkę płaciło, to jeżeli trafię gdzieś stacjonarnie trzeci, to myślę, że sobie dokupię. W sumie dobrze, że zamówiłam online. Raz, że miałam pewność, że jest, a różnie to mogło bywać po chwili, a dwa, że no dwóch flakonów mi się nie chciało, to już jak z tym gdzieś krążę, wróciłabym później, to bym się tak chodzi z tymi flakonami cały dzień, także a tak odebrane na miejscu, więc o tyle lepiej. Natomiast jeden to sobie może przywiozę, taki zapasowy, dlatego że mówię, ten zapach stary uważam za genialny. Mówię o zapachu, bo ten flakon tak to już inna sprawa, ale po prostu naprawdę udało się bardzo dobrze. I te parametry dobre, i ta mineralność, i też właśnie to jest ten taki chłód, metal, skałki, zimny, wilgociowy, mineralny. Taka właśnie wariacja na temat tego klimatu. No a cena 80 zł za 100 ml tak świetnego mineralnego klimatu to już jest w ogóle bajka, więc Muszę sprawdzić pozostałe zapachy, ale to już sprawdzę stacjonarnie. Tam wskazywali podobieństwa właśnie do jakichś tam klimatów, na przykład dawny Alien. Znaczy myślę, że przy takiej cenie to może się okazać, że to jest jakaś seria bardzo, bardzo wybitna, jeżeli chodzi o Sarę i daleko od tych właśnie klonów kolejnych, czy to Baccaratu, czy to różnych, nie wiem, Montale, Intense Cafe i tych różnych Montale, Mancery, Courtisan i tak dalej. Wszystkiego tego po prostu dalekie, jakby zupełnie inny nurt. Dosyć szokujący jak na Sarę, dosyć szokujący jak na odbiorców Sary, bo jednak ludzie tam kupujący to się zachwycają tymi właśnie landrynkowymi, zasłodzonymi zapachami, więc nie wiem, jak to poszło, że ktoś postawił na coś takiego mineralnego, zupełnie innego od stylistyki zapachów Sary, ale dobrze, dla mnie dobrze. Myślę, że taka przeciętna osoba idąca do Sary raczej się tym nie zachwyci, nawet może uzna, że taka mineralność, tak dalej, że to może na skórę męską. Nie wiem, gdzie ten zapach jest, czy on jest stacjonarnie po stronie damskiej, czy po stronie męskiej. Na razie pokazuję kadry na szaretki, może coś tam widać. Pływają, pływają. <laughs> Szaretki nam tutaj fajnie pasują pod kątem kolorystyki, nazwy, no, szaretki to są już pod kątem właśnie takiej kolorystyki foki szarej. Więc jakby, no, pasuje. Tutaj też właśnie taki chłód, woda, więc jakby po prostu można powiedzieć, że przy okazji nagrałam w idealnym kadrze omówienie tego zapachu. Idealnie się to wszystko po prostu zgrywa kolorystycznie, sytuacyjnie, emocjonalnie, temperaturowo i nie tylko. Także naprawdę świetna propozycja, jestem bardzo zadowolona i muszę sprawdzić pozostałe, czy też takie perełkowe. Chociaż myślę, że tam drugiego cuda mineralnego raczej nie będzie, ale może coś jeszcze w jakimś klimacie, nie wiem, takim bardziej surowym, natura, drewna, nie drewna, lasy, może coś jeszcze się znajdzie takiego zupełnie innego od wszelkich, wszelkich zapachów, jeżeli chodzi o resztę klimatów Sary.